Witam wszystkich. Poproszono mnie o pokazanie wnętrza mojego malucha z 98 roku. Tu za dużo nie ma co pokazywać, ale zwłaszcza, że tutaj wnętrze jest jeszcze niezrobione. O ile mechanicznie jest perfekt, blacharsko prawie perfekt. No ale jeden z widzów kanału Samochody i Pojazdy poprosił mnie o to, więc oglądajcie. No, jak widzicie, wyposażenie tego akurat pojazdu jest dosyć ubogie. Tutaj jedyną zmianą, jaką na razie wprowadziłem, jest ta kierownica, którą kupiłem 100 lat temu. Ale jak widzicie, o, tam z tyłu widać innego mojego bohatera. Chociaż światła nie są oryginalne, ponieważ to są światła nie takie, jakie powinny być w Ursusie C330. O tym Ursusie też kiedyś porozmawiamy. O, mam się patrzeć tutaj, przepraszam. No ale jak widzicie, jeszcze raz pokażę. No to wnętrze jest dosyć spartańskie, nie mówiąc o tym, że to jest wersja nawet bez drugiego lusterka. Ale może wrócę. I o tym maluszku też kiedyś będzie materiał, o tym moim kaszlaczku kochanym. Tak jak powiedziałem, mechanicznie jest super, gorzej, o, jakie tu jest echo. No ale maluch to maluch. Mechanicznie jest ekstra. Z zewnątrz blacharsko jeszcze trzeba położyć lakier. Środek jest spartański. Muszę założyć tą obudowę, która osłania tutaj kolumnę kierowniczą, wszystkie te przewody i go umyć. No i to fotele. Ten fotel wymienić, ponieważ jestem w posiadaniu fotelu, który właśnie jest taki nie ugryziony zębem czasu. Więc jak widzicie, wnętrze jest dosyć ciekawe. Z tyłu oczywiście no, pełen komfort i wygoda. Ludzie takimi pojazdami jeździli nad morze. No jeździli, no <laughs> jakoś musieli. Nie było innych samochodów, więc się jeździło. To tak samo jak kolega, który był posiadaczem Forda Mustanga, mówił do swojej rodziny, że przecież kiedyś maluch był samochodem rodzinnym, więc Mustang też może. Czyli jak na razie jedyną zmianą jest oczywiście zmieniona kierownica. Zmieniona kierownica, która prezentuję, Wam pokażę tak. To jest zakup sprzed wielu lat, który miał trafić do zupełnie innego pojazdu, ale trafił do malucha w końcu. Jak widzicie, nawiewy, wszystko takie. Nie, to nie jest ssanie, spokojnie. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zaraz wrzucę jeszcze tak z zewnątrz, jak kręcę to wnętrze. Ok? No to w drugiej części.